Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus, objawiony Syn Boży. Witajcie, umiłowane Boże dzieci. Wkraczamy w okres zwykły. Świętem Chrztu Pańskiego skończyliśmy okres Bożego Narodzenia i można powiedzieć, że to krótki czas, 2 tygodnie, jeden z najkrótszych okresów liturgicznych w Kościele, ale ta radość Bożego Narodzenia ma trwać w nas, czyli radość z tego, że Bóg jest między nami. Emanuel, Bóg schodzi w dół. Bóg przyszedł do nas, do swojej własności i mamy Go ciągle przyjmować, otwartym sercem przyjmować to Boże Słowo. I dlatego to Boże Narodzenie trwa. Boże Narodzenie ma być przez cały rok. To, że Bóg chce się rodzić w tym Słowie, że Słowo chce stawać się ciałem w moim i Twoim życiu. Więc zawołajmy dzisiaj też po raz kolejny słowami świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, otwierając się na moc tego Słowa. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie, niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty, płonący od męty, niech mi da Twój święty żar zatopić się. I słyszymy już na samym początku tego okresu zwykłego słowa bardzo konkretne. Zresztą zawsze Słowo Boże jest konkretne, prawda? Zawsze Bóg do nas konkretnie chce mówić w tym czasie, w którym jesteśmy. Mamy słowa: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Kilka dni temu też mieliśmy te słowa: nawracajcie się. Pamiętamy, że była ta Ewangelia w jednym dniu w okresie Bożego Narodzenia. Teraz otrzymujemy: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, czyli jeszcze takie potwierdzenie dla nas i ukierunkowanie nas, że to właściwe nawrócenie jest wtedy, kiedy my wierzymy w moc Ewangelii, czyli wierzymy w moc tego Słowa, które nas zbawia, w to, co Jezus do nas mówi. Tylko wtedy mogę się właściwie nawracać, bo nawracanie się to znaczy mamy mieć myślenie ewangeliczne, nie tak jak mi się podoba, Nie tak jak ja chcę, albo jak świat kreuje myślenie, tak? I świat jak zagra, tak my będziemy chcieli zatańczyć. Nie. My mamy ciągle tak naprawdę tańczyć w rytm Bożego Słowa. Tak jak nam Słowo Boże przygra, tak my mamy tańczyć do tego Słowa, a nie tak jak świat. Dlatego nawracać się, to znaczy przyjmować to, co Bóg do mnie mówi, ja to biorę do siebie. Mówiąc swoje tak, nie dyskutuję. Jest taki problem w nas, że my mamy i trochę z tego świata myślenia, i trochę z Ewangelii, i jeszcze może gdzieś tam nasze wchodzi, prawda? To wszystko jest taki miszmasz. Dlatego mamy przebywać z tym Bożym Słowem, żeby to nasze myślenie się prostowało. Bo nawrócenie, metanoja oznacza zmiana myślenia, czyli zmień to myślenie, niech będzie ono Boże, czyli ewangeliczne, żebyś nie usłyszał tych słów od Jezusa: idź precz, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. Myślenie Boże. Myślenie Boże to znaczy, że ja mam tak bardzo mocno koncentrować się na Jezusie, bo czas się wypełnił, a w tym czasie przychodzi Jezus. To, co wieczne, wchodzi w czas. To, co doskonałe, wchodzi w niedoskonałość. Słowo staje się ciałem i wchodzi w naszą przestrzeń życiową, by rzeczywiście nas przemieniać, urabiać nasze myślenie. Na tej drodze Bożego Dziecięctwa tak bardzo ważne jest, żeby to było myślenie ewangeliczne, bo Jezus sam mówi, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. I to jest też taka istota. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus nam powie: wystarczy, że otworzę Ewangelię, a już wdycham zapachy z życia Jezusa. Wiem też, w którą biec stronę. Jednak do biegu ustawiam się nie z pierwszego, lecz z ostatniego miejsca. Zajmowanie tego ostatniego miejsca, o tym będziemy oczywiście sobie mówić w dalszych dniach, kiedy będziemy mieć też odpowiednie słowo na temat i pokory, i Teresa bardzo dużo o tym będzie mówić, ale zobaczcie, że kiedy otworzy Ewangelię, to wdycha zapachy z życia Jezusa i ona wie, w którą ma biec stronę. Ona wie, w którą stronę biec, bo Ewangelia wskazuje ten kierunek właściwy.
Czyli nie zbłądzisz, pójdziesz po dobrej drodze, po tej prostej, małej drodze do nieba, kiedy się będziesz trzymał świętej Ewangelii, czyli tak naprawdę będziesz się trzymał żywego Jezusa. I dlatego list do Hebrajczyków nam mówi, to jest taki też bardzo wymowny fragment, że Bóg Ojciec przemawia do nas przez Syna, początek listu do Hebrajczyków, że wielokrotnie na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn jest odblaskiem Jego chwały, odbiciem Jego istoty. Podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Czas się wypełnił, to znaczy mamy pełnię w Jezusie. Nastała pełnia w Jezusie, to znaczy czas się wypełnił. Czyli jak Jezus mówi te słowa, czas się wypełnił, to wskazuje tak naprawdę na siebie, czyli czas się wypełnił przez to, że ja przyszedłem na ten świat. I teraz jest start, właśnie wyjście od Jezusa, tak? Czas się wypełnił, czyli Jezus jest w tym świecie, On cię prowadzi. On jest odblaskiem Jego chwały, Bożej Ojca chwały, odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi i dokonuje oczyszczenia z grzechów. Czyli On jest wszystkim. W Nim jest pełnia. On jest wszystkim. I prawdziwe nawrócenie zmierza do tego, żebyśmy my koncentrowali się na tej pełni Jezusa, żebyśmy nie szukali niczego innego, nie szukali żadnych dodatków, które gdzieś są, krążą po tym świecie i diabeł nas ciągle będzie zwodzić, żeby nie było koncentracji na Jezusie, tylko żeby człowiek jeszcze komplikował swoją wiarę. I diabeł tak podsuwa nieraz jakieś, prawda, taka pokusa doskonałości, że zobacz, jeszcze to możesz zrobić, tamto możesz zrobić, to udoskonalić, a zobacz, takie objawienie jest tutaj, coś tutaj, prawda, przeczytaj. Jezus jest pełnią i najpierw na Nim się koncentrujemy, Jego stawiamy w centrum i to jest dla nas zawsze najwłaściwszy start, czyli droga ku właściwemu nawróceniu, droga Bożego Dziecięctwa, droga naszej przemiany, żeby stawać się dzieckiem, bo tego Jezus od nas żąda. Jeśli się nie staniemy jak dzieci, nie wejdziemy do Królestwa Niebieskiego. Dlatego Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, czyli wierz w moc Bożego Słowa. Masz wierzyć w to, że Jezus podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, że Jezus podtrzymuje wszystko w twoim życiu swoim słowem, że Jezus jak do ciebie mówi, ty wiesz, w którą stronę masz biec i się w ogóle nie zastanawiasz też. Bo czasami niektórzy też tak zadają pytanie, jak to jest, czy to będzie dobre, czy tamto będzie dobre. Jak człowiek przebywa ze Słowem i z Jezusem, na nim się koncentruje, to będzie wiedział. To zaufasz temu Słowu i pójdziesz dalej. Bo im więcej będziesz się zastanawiał, tym diabeł bardziej będzie cię zwodzić. A tutaj chodzi o to, że czas się wypełnił, więc czasu tak naprawdę nie ma na to zastanawianie się, tylko mamy już pełnię w Jezusie, pełnię objawienia i z tego korzystajmy, tak jak korzystała nasza mała siostra Teresa z Lisieux. Więc prosimy Ciebie, Tereso, wstawiaj się za nami, żebyśmy potrafili się właściwie nawracać, przemieniać nasze myślenie, żeby ono było ewangeliczne, skoncentrowane na Jezusie, który jest dla nas wszystkim. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus, módl się za nami. I wołamy modlitwą końcową słowami świętej Teresy: o Słowo Boże, Ty jesteś tym orłem godnym uwielbienia, którego miłuje i który mnie pociąga. Tyś skierował swój lot na ziemię wygnania, chciałeś cierpieć i umrzeć, aby pociągnąć duszę aż na łono wiecznego ognia Trójcy Przenajświętszej. Wieczny orle, Ty chcesz karmić mnie Twą boską substancją, mnie biedną istotkę, która zamieniłaby się w nicość, gdyby Twój boski wzrok nieustannie nie darzył jej życiem. O Jezu, pozwól mi powiedzieć Ci w nadmiarze wdzięczności, żeś nas umiłował do szaleństwa. Jakże wobec tego szaleństwa moje serce nie miałoby się wyrywać ku Tobie? Jakże ufność moja może mieć granice? O ja wiem, że święci stawali się dla Ciebie również szaleńcami, a będąc orłami dokonywali wielkich czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Więc życzę Wam dobrego okresu zwykłego, żeby ten okres zwykły był tak naprawdę niezwykły dla nas. Żeby to był taki czas dla nas piękny w tym nawracaniu się, w tej koncentracji na naszym Panu Jezusie Chrystusie. Króluj nam, Chryste.